A strzelec dostaje jakiś impuls i nie wie, co z nim zrobić. I rozkminia, kochani, pojawia się w Waszym polu serca coś, co próbuje Was otworzyć, otworzyć na emocje. Być może jakiś gest ze strony kogoś, pojawił się ktoś z przeszłości, dostaliście jakąś miłą wiadomość, miłe spojrzenie, jakiś romans albo coś tutaj wyczuwam i zobaczcie, potem ktoś się dosłownie chowa, bo dwie te postacie siedzą pod drzewem, jedna się za tym drzewem chowa i dosłownie chowa się za jakimiś argumentami i rozkminia, tak jakby czuła, że to było trochę nieuczciwe, coś przed kimś ukrywa, ukrywa jakieś fakty i nie potrafi dostrzec tego, co jest wokół niej i za co mogła być wdzięczna. Myśli tylko o tych straconych szansach, rozkminia coś, co było no bardzo ciekawe, kochani. Wychodzimy z tego czasu, bo tu pojawia się dla Was znowu jakaś wiadomość po raz kolejny. Jest tu jakiś posłaniec, czyli oczekujemy albo jakiejś wiadomości, właśnie jakiejś propozycji. I kochani, na co uważać w tym tygodniu? Na zbyt długie trwanie w niepodejmowaniu jakiejś decyzji. Nie trwajcie dłużej w tym etapie zawieszenia, w tym rozkminianiu. Nie chowajcie się za tymi drzewami. Trzeba podjąć jakąś decyzję, trzeba tutaj działać. Rada mówi, nie zwlekaj już, wdroż w życie te działanie, ten impuls, który tutaj do Ciebie przyszedł, tą ofertę i zbieraj owoce, zobaczcie, z tych monetek. Strzelce kochane, cudownego tygodnia Wam życzę i trzymajcie się.